Na ostatniej sesji Rady Miasta Działdowo radni dowiedzieli się, że za ich zgodą miasto chce się pozbyć budynku po byłej bibliotece. Od listopada ubiegłego roku stoi pusty, generując niepotrzebne koszty.
Lokal użytkowy posiada powierzchnię użytkową 280 m2 98 cm. Do tego lokalu przynależy 5 pomieszczeń w piwnicy o łącznej powierzchni 61 m 16 cm kwadratowego. Do lokalu przynależą części wspólne i przynależy udział w działce w wysokości 61 setnych. Dla tego lokalu została wyodrębniona samodzielność, został podpisany akt notarialny, została założona księga wieczysta. W rozbiciu na pomieszczenia to składa się z pomieszczeń, które leżą na trzech kondygnacjach. Na parterze, czyli na pierwszej kondygnacji, znajduje się jedno pomieszczenie użytkowe o powierzchni 14 metrów 14 centymetra kwadratowego. Na pierwszej kondygnacji, na pierwszym piętrze jest 7 pomieszczeń o łącznej powierzchni użytkowej 148,93 m2 i na drugim piętrze, czyli na poddaszu, znajduje się 9 pomieszczeń o łącznej powierzchni użytkowej 117,91 m2. Oczywiście, tak jak wcześniej powiedziałam, do lokalu przynależy 5 pomieszczeń w piwnicy o łącznej powierzchni 69,16 m2. Na nieruchomości całej przy ulicy Władysława Jagiełły 32 usytuowanych jest 5 lokali użytkowych, w tym jeden lokal na zapleczu nieruchomości, który został oddany w trwały zarząd dla Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Działdowie. Budynek przy ulicy Jagiełły 32 został wpisany do rejestru zabytków w 1994 roku. Wobec tego, zgodnie z ustawą, a dokładnie artykułem 68 ust. 3 ustawy, cena nieruchomości po przetargu zostanie obniżona z tego tytułu o 50%. Tutaj wczoraj na komisji było pytanie, czy można więcej dalej. To zależy od państwa. Ustawa mówi, że można, tak, ale to jest za zgodą Rady, czyli na dzień dzisiejszy cena nieruchomości została oszacowana przez biegłego rzeczoznawcę na kwotę 708 tysięcy złotych.
Na dzień dzisiejszy zostały zgromadzone wszystkie niezbędne materiały służące do wszczęcia procedury przetargowej. Lokal ten obecnie jest pustostanem. Z chwilą, kiedy biblioteka przeprowadziła się do nowej siedziby przy ulicy Wolności 64, generuje tylko dodatkowe koszty do utrzymania.
Radni dopytywali, czy nie byłoby warto przeznaczyć go na inny niż sprzedaż cel.
Panie burmistrzu, czy my musimy wszystko sprzedawać? Czy istnieje taka możliwość, aby z tego gmachu zrobić mieszkania dla mieszkańców Działdowa? Wiem, że to jest zabytek, ale myślę, że jeżeli są pieniądze na stary MDK, to postarajmy się, aby mieszkania zrobić. Dziękuję bardzo.
Pomysł ogólnie dobry, ale...
Jak my analizujemy miejsca, gdzie łączymy funkcje w budynku, na przykład mamy taki budynek, gdzie jest, proszę Państwa, Straż Miejska, to jest budynek przy ulicy Grunwaldzkiej i u góry mamy mieszkania socjalne, mieszkania komunalne, plus u góry mamy stowarzyszenia, Towarzystwo Miłośników Ziemi Działdowskiej, plus jest pan Andrzej Walasek ze swoją galerią. Ja Państwu powiem, że no, jedno wyklucza drugie, że tam jest wtedy konflikt tych mieszkańców, prawda, z tymi instytucjami, które tam urzędują. I teraz gdybyśmy tutaj poszli w tym kierunku, to myślę, że no, byłoby to jakieś rozwiązanie, ale nie wiem, czy do końca dobre, ponieważ, proszę Państwa, po pierwsze tam jest notariusz na dole, prawda, a u góry byśmy mieli mieszkańców na ogół, proszę Państwa, w tych mieszkaniach komunalnych, no nie oszukujmy, ale te poczucie własności jest niskie tych osób, które tam mieszkają i potem te klatki, tam te wspólne części nieruchomości wyglądają tak, jak wyglądają. Oczywiście miasto, jeśli ja pamiętam, przynajmniej w tych czasach, kiedy ja byłem radnym, czyli przez 8 lat, to mieliśmy na ulicy Północnej oddawane do użytku mieszkania komunalne i socjalne i było kilka tam, powiedzmy, pomieszczeń adaptowanych na mieszkania komunalne. Natomiast my cały czas myślimy, jak ten problem rozwiązać, ponieważ no, większość z Państwa wie, że jest to poważny problem i że tutaj codziennie w poniedziałki, kiedy mam spotkania z mieszkańcami, to przychodzi przynajmniej jedna, jeśli nie dwie, trzy osoby z prośbą o przydział mieszkania. Natomiast, proszę Państwa, jeśli chodzi o ten budynek, jest to budynek w centrum miasta <clears throat> i jakieś tam jest umiarkowane zainteresowanie tym budynkiem, więc jest szansa, że zostanie one kupione i będzie miał właściciela, który będzie dbał o ten budynek, a my będziemy szukali innych rozwiązań, żeby ten problem mieszkaniowy rozwiązać. Dziękuję.
A jeśli się nie sprzeda, radny Zbigniew Kociela był sceptycznie nastawiony.
Przypominam, iż sala gimnastyczna przy szkole podstawowej nr 1 sprzedawana była za pana kadencji i dosyć długo to trwało i w końcu ta sala została sprzedana za kwotę znacznie niższą od pierwotnie proponowanej. Moje pytanie jest skierowane do pana, jeżeli nie uda nam się znaleźć nabywcy, czy ma pan alternatywny pomysł na to, jak zagospodarować te pomieszczenia, wynająć bądź przeznaczyć je na jakiś cel? Dziękuję.
Konkretnych pomysłów władze nie mają.
Na tym etapie nie zastanawialiśmy się nad tym, dlatego że tak naprawdę więcej mamy problemów związanych z nieruchomościami, których nie możemy sprzedać. Natomiast ja myślę, że jeśli chodzi o salę gimnastyczną, ten przykład powiem tak. Ktoś może zarzucić, pan mówi o kadencji mojej, ale jako radnego, nie jako burmistrza. Ktoś może zarzucić poprzednikowi, że może za tanio sprzedał ten budynek, a ja myślę, że cel został osiągnięty. Budynek uratowaliśmy, dzisiaj jest on perełką, prawda, w mieście. No możemy troszeczkę łzy wylewać, że nie ma już tam sali gimnastycznej, ale myślę, że proszę Państwa, że dobrze się stało, że znalazł się nabywca, który to kupił. I myślę, że tu też będziemy, proszę Państwa, tak długo szukali nabywcy, że się znajdzie, ponieważ ten budynek nie jest w złym stanie technicznym, nie jest w idealnym, ale jest, proszę Państwa, w dobrym miejscu. Zawsze, jeżeli nie byłoby, proszę Państwa, zainteresowania, no ja myślę, że dobrym rozwiązaniem byłoby wynajęcie na przykład na kancelarie prawne, prawda, czy adwokackie, ponieważ jest to budynek położony blisko sądu. Myślę, że nie będzie większego problemu. Dziękuję.
Wobec takich argumentów radnym nie pozostało nic innego, jak wyrazić zgodę na zbycie budynku po byłej bibliotece miejskiej, oby nowy nabywca zadbał o niego w należyty sposób.